Cześć. Witajcie w poniedziałek. Tak, zgadza się. Wstałam nieprzytomna. Jest godzina 20:55 i tak naprawdę to, że rano wstałam nieprzytomna przez to, co robiłam wczoraj, jak mogliście zauważyć, o której poszłam spać i do której sprzątałam i tak dalej.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Powiem wam, mysza, tak jak wstała, to grama odpoczynku.
Nawet dzisiaj nie usiadłam na 3 sekundy, to znaczy w pracy siedziałam, ale wiecie, no cały czas praca, praca, w sensie nic, tak w ogóle.
Grama odpoczynku.
Dobra, robię sobie herbatkę.
A jest 21.
No, ja chciałam wam właśnie powiedzieć, że jestem dzisiaj naprawdę zdołowana, załamana, bo byłam najpierw w pracy, nie zrobiłam wszystkiego, co dzisiaj miałam zaplanowane, no bo musiałam wyjść, no bo byłam umówiona do dentysty. No i Artur specjalnie pojechał po tą płytkę 3D, po kopię. No i pojechaliśmy do tego stomatologa. No i on nie mógł otworzyć tej płytki, wyobrażacie sobie? No i taki ciężki los dzisiaj. I wiecie, miał nowy komputer i jakieś tam oprogramowanie nieco, coś tam nie ma, czegoś tam nie ma.
Nowy komputer.
I no co, zobaczył mnie, zrobił mi zdjęcie tylko zwykłe, gdzie ja mu mówiłam, że na zwykłym zdjęciu nic nie widać. No ale chciał się to potwierdzić, więc no zapłaciłam tylko 30 zł za to zdjęcie dzisiaj. No i tyle. I tak naprawdę nic na ten czas nie wiem, gdyż nie może otworzyć tej płytki, a mówi, że to by mu bardzo pomogło, dlatego że naprawdę na zdjęciu zwykłym, na tym rentgenowskim nic nie widać. Mówi, że jest czyściutko, że jest ładnie, a faktycznie widzi, że boli i jeszcze tam pytał, jakie miałam lekarstwa i tak dalej, więc jutro mam zadzwonić o 18, bo chociaż nie wiem, jak ja to zrobię, bo na 18 idę do kosmetyczki, ale zadzwonię po prostu przed 18. No już jutro nie pójdę, no bo idę do kosmetyczki, ale tam ma przyjść do niego informatyk i no i ma sprawdzić, ma się postarać otworzyć tą płytkę. Więc zobaczymy. Ja wam powiem, jaki piękny kolor ma ta herbata, zobaczcie. Muszę wam to pokazać. Piękny, nie? Taki Żółto-zielony, taki limonkowy dosłownie. Bardzo ładny. No i tyle. I cały dzień na nogach. Jestem taka zmęczona, słuchajcie, jestem taka zmęczona. Oczy to mi się zamykają, najchętniej bym poszła spać. A muszę jeszcze dzisiaj zrobić tą zapiekankę, bo wyjęłam wczoraj mięso mielone, żeby mi się rozmroziło. No i muszę zrobić tą zapiekankę. Nie ma wyjścia. I co, muszę na jutro sobie jeszcze zrobić śniadanie do pracy, znaczy dwa śniadania. Jedno śniadanie do pracy, jedno na rano. Też pojechaliśmy do Netto. Potem Wam pokażę zakupy w Netto, bo jeszcze no, zabrakło mi pieczarek, zabrakło mi papryki, bo tak jak mówiłam, w Auchan nie dostaliśmy pieczarek, to w ogóle masakra, nigdzie nie było. Banany chciałam kupić też w Netto, bo byliśmy w Netto, nie było bananów. Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje. Nigdzie nie ma bananów. Co to jest w ogóle? Jakiś nalot na banany? Ktoś ma jakieś przepisy na banany? Czy o co chodzi? Nie wiem, może wszyscy... Może zima i ludzie potrzebują bananów?
O!
Nie wiem.
I ja wam też coś powiem. Słuchajcie, bo co zauważyłem, bo prezentujemy tutaj na kanale Czerwcowa Lenka te hole. I wiecie co zauważyłem? Te produkty właśnie co ja mówię, że są smaczne, to ich nie ma w Auchan, wykupione są.
<laughs> Nie kupujcie nam, nie wykupujcie nam.
I moje ciasteczka były takie, co to miałem, nie ma.
<laughs> Patrz ten miks, nie? Ten wegetariański?
Nie ma.
Nie ma! Już od ilu tygodni nie ma. To <laughs> mówi Artur, co mu smakuje i za chwilę tego nie ma.
Oli?
No to widzisz, nie możesz mówić, że coś jest dobre, smaczne i w ogóle, bo za chwilę wiadomo, że nie będzie tego w sklepie.
Chipsy? Chipsy? Chodziłem, cały sklep, nie ma.
Nie ma.
Chciałem cebulkowe kupić i tak dalej.
No nie ma cebulkowych. No, tak. Zgadzam się. Dobra, słuchajcie, ja muszę umyć patelnię, zabieram się za smażenie mięsa mielonego do zapiekanki. I tak, działam dalej.
A ja właśnie, kochani, włożyłem do mikrofali sobie twarożek. I teraz wam pokażę, jaki on, co się z niego zrobi.
No, on wam pokaże.
Pierwszy raz zobaczycie, bo ja wam mówiłem, że z chipsami. Z chipsami też bardzo fajnie smakuje cebulkowymi, o smaku cebulki, ale to już nie to. W 90. latach były jeszcze paprykowe. Nie było tych super takich strong, nie? Pokażę wam, jak to wygląda i... Aha, i co jeszcze lubię? Lubię jeść właśnie serek sobie czasami, twarożek domowy.
Taki. Ale granik ten wiejski jest lepszy do tego. I do tego surówka. Ciepły twaróg.
No. To nawet mi smakuje.
Ciepły twaróg i surówka. Na przykład meksykańska.
A co jej się stało, że tutaj taka wgnieciona?
Ona zalała w twoim, w tym prezentacji artykułów spożywczych, ona zalała, tak, jedna i druga.
Całą siatkę.
I teraz pokażę wam, tak na szybkości. Patrzcie, co się z tego zrobiło.
Artur wam pokaże teraz. Pokaż.
Patrzcie, tu się taka serwatka.
No, twaróg taki, no.
Serwatka się taka z tego zrobiła. Nie wiem, czy to widać. Patrzcie. Jak mozzarella, widzicie? Jak mozzarella, jak się podgrzeje mozzarellę, to ona też się, patrzcie, patrzcie, jak ktoś się ciągnie.
Tak. No.
No. Także. No. Widzicie? No. Widzicie? No.
No.
Teraz ja to sobie zjem. Idę smacznego, powiem wam.
No, smacznego.
Nie, bo nie mam chipsów, nie mam krakersów, ale lubię taki chociaż, nie?
Dość tego.
Ale z pieprzem i z tym są fajne też, nie? Z pieprzem i z cebulką, i z solą. Tymczasem, słuchajcie, ja się odmeldowuję. Idę do wojska.
Artur mówi, że trzeba się najeść porządnie, bo nie ma jak się najeść porządnie. No ja dzisiaj, widzicie, praktycznie cały dzień poza domem. No cały dzień poza domem. I nawet nie usiadłam, a nogi to mi wchodzą w tyłek. Dobra, smażę mięcho, mięcho, mięcho. I działam. Działam, słuchajcie, bo chcę iść spać dzisiaj. <laughs> Już dzisiaj nie robię żadnych sprzątań, żadnych takich, jestem wymęczona. Ale jutro może się trochę zrelaksuję u kosmetyczki.
I on jest taki ciepły. Ja dodałem sobie tego. Słuchajcie, eksperymenta. Tak to wygląda. Powiem wam, kawa taka. Fajna. Ja lubię takie eksperymenty. Nie wiem jak wy.
Artur w ogóle lubi wszystko, co dziwne. Muszę makaron zlać. Uhuhu. Dobra, makaron zlany, a teraz wstawiam drugi raz na co? Na warzywa do pracy. Tak, nie ma żartów.
Jestem padnięta. Oczy mi się zamykają, jakbym teraz zobaczyła poduszkę. Nawet nie wiem za bardzo, jak mam znaleźć siłę, żeby iść się wykąpać. A muszę się wykąpać przecież. Nic, no jakoś będę musiała znaleźć siły. Zakupy małe poczyniliśmy w Netto. Pokazuję Wam co. Więc tak, dwie, ponieważ w Auchan nie dostaliśmy, to dwa opakowania pieczarek. Są takie malutkie, no ale wzięłam, bo tylko takie malutkie były. Jeszcze dokupiłam paprykę, bo chcę zrobić jeszcze jakieś dania z papryki i też faszerowaną. Gruszki takiego smaka złapaliśmy. Tutaj jeszcze jakieś takie w ogóle inne gruszki. Takie większe, trochę czerwone. I dużo mrożonych warzyw kupiłam. Tak szybko Wam pokażę i wkładam do zamrażalnika. Fasolka szparagowa taka. Fasolka szparagowa taka. Taki miks, kompozycja takich warzyw. Dwa razy groszek z marchewką. Taką jeszcze Artur galaretę sobie kupił. Jeszcze raz jedna fasolka taka. Kalafior. I jeszcze gdzieś tutaj widziałam. O! Tada! No i to są zakupy dzisiejsze z Netto. I teraz sprawa się przedstawia tak, że po pierwsze piję herbatę, po drugie mam tą pasatę jeszcze, która mi została tam z jakiegoś razu, dlatego chcę ją użyć do tej zapiekanki. Podsmażyłam mięso mielone z cebulką i z czosnkiem. Ugotowałam makaron, teraz wrzucę do naczynia żaroodpornego warstwę makaronu, potem mięso mielone, potem co? Mięso mielone, potem znowu makaron i znowu trochę mięsa mielonego. Wrzucę trochę warzyw i na to zaraz Wam pokażę co. Bo też muszę zużyć taką mozzarellę Galbani. To jest mozzarella, ona jest taka właśnie na pizzę.
No, można ją stosować właśnie do piekarnika, wiecie, to jest taka do roztapiania. O, ogólnie ma przeznaczenie na pizzę, także jak najbardziej do tego się nadaje. Także ja ją po prostu potrę i na wierzch wrzucę i do piekarnika i taki będzie obiadek na jutro. No. Co byś chciał? Możesz po polsku? Czy możesz przetłumaczyć po polsku? Słucham. Nie rozumiem.
Myszka, możesz do słonka
Następny. Słucham. Co chcecie?
się zwracać niezrozumiale.
No ale właśnie to on się do mnie zwraca niezrozumiale. Słucham. Co chcecie ode mnie? To, że ja gotuję, to nie znaczy, że coś dla was. No chyba, że lubicie makaron i warzywa.
To jest dziecko. Myszko, pamiętaj, że to jest dziecko.
Dobra, słuchajcie. Mam tu tak. Makaron, warstwa mięsa, warstwa tej pasaty. Teraz idzie warstwa delikatnie ugotowanych warzyw. Potem pójdzie jeszcze jedna warstwa mięsa mielonego, warstwa sosu, pasaty i na to ser. I będzie jedzonko piękne. Nie rozumiem. Czyli co?
Masz coś dobrego?
No mam coś dobrego.
To dawaj.
Chcecie coś dobrego?
Dawaj.
No dobra. Dam coś dobrego. <laughs> O Boże. O jena, jakie to nieszczęśliwe. Tak. Taka karma zła, taka zła, jeszcze inna. A ty też byś chciał? Inną? Ta, co jest w misce, jest niedobra. No dobra, dam wam jakiegoś smakołyka, bo mi nie dacie żyć. Och. No i tak to się przedstawia. Tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Tyle wyszło, aż po same brzegi. Sera zużyłam połowę tej kostki. No i teraz idzie do piekarnika. O, trochę to waży. Dobra, no to się rób. A ja idę się kąpać.
Witajcie w następnym dniu. Jak widać, tutaj już był Artur <laughs> w tej zapiekance. A ja wróciłam z pracy i sobie zaraz nakładam. Znaczy z pracy, to już jest 20:20, więc nie wróciłam z pracy, tylko wróciłam od kosmetyczki, bo po pracy od razu do kosmetyczki pojechałam. Zaraz Wam wszystko opowiem. A teraz zabieram się najpierw za jedzenie, bo jestem głodna jak wilk. No w końcu dostaliśmy banany. Weszliśmy tylko na chwilę do Biedronki, bo chciałam kupić ogórka, bo mi pani kosmetyczka powiedziała, że skórka z ogórka na przebarwienia działa cuda. Cytrynkę i bananki kupiliśmy. No. Hej, jest 23:20. Tak zeszło, ale zeszło po prostu tak, że nie mam siły na nic. Ale musiałam jeszcze się z wami połączyć i jak będę mówiła jakoś ciężko, to przepraszam z góry, ale naprawdę tak mi się oczy zamykają i jestem taka zmęczona, że nie wiem, ta wizyta u kosmetyczki to mnie tak nie wiem co zrobiła ze mną. Tak mnie uspokoiła, że ja bym tam normalnie zasnęła. I taka energia ze mnie zeszła, ale to jest, znaczy energia, chodzi o to, że bardzo mam intensywny czas teraz w pracy już od 2 <coughs> stycznia, bo mam rozliczenia i to jest dzisiaj taki, dzisiaj był ostatni dzień taki ciężki, taki najbardziej intensywny, bo dzisiaj był ostateczny dzień, jak musiałam dać wszystko do księgowej i tak dalej. W sensie rozliczeń, teraz jeszcze jutro jadę do niej z dokumentami i to już będzie koniec takich najbardziej ważnych obowiązków, najbardziej takich wymagających skupienia i, że tak powiem, takiego, wiecie, intensywnego myślenia praktycznie przez cały czas. Więc no a jeszcze jest jedna koleżanka, już nie ma jej w ogóle, od świąt jej nie widziałam, bo jest cały czas na chorobowym, jest bardzo chora i no też muszę sporo rzeczy więcej mieć na głowie i więcej rzeczy załatwiać, więc no staram się pomóc jak mogę, więc naprawdę bardzo, bardzo trudny czas i bardzo mam dużo pracy i obowiązków i rzeczy do pamiętania, więc jestem naprawdę przemęczona. Także już nie pamiętam, że miałam urlop, nie wiem co to jest urlop. <laughs> Jestem dalej zmęczona, muszę iść znowu na urlop.
Ale dobra, mniejsza z tym, słuchajcie, mniejsza o pracę. No wiecie, w pracy jak w pracy są rzeczy, które trzeba zrobić, których nikt za nas nie zrobi, więc no po prostu jest jak jest, trzeba to przetrwać, zacisnąć zęby, iść do przodu. Ale tak jak mówię, dzisiaj był już ten ostatni, taki najcięższy dzień, więc dlatego jestem taka dętka, po prostu dętka, normalnie wyszło ze mnie powietrze. Słuchajcie, u tej pani kosmetyczki było tak fajnie, tak przyjemnie i tak w ogóle relaksacyjnie, że tak powiem, że naprawdę mogłabym tam, już jej powiedziałam, że ja mogłabym tam u niej po prostu cały czas przebywać. Ja mówię, jak tak ma być, jak to tak ma wyglądać, to ja tam zostaję po prostu. No i słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, co miałam robione. Więc tak, pani dokładnie najpierw oczyściła mi skórę, bo ja tam byłam od razu, wiecie, po pracy, no przyjechałam. Pani oczyściła mi skórę, dokładnie obejrzała moją skórę, tam wiecie, pod taką lampą, pod taką lupą i w ogóle. I stwierdziła, że no tak, to jest najwyższy czas, że ja przyszłam. No pytała, kiedy byłam ostatnio u kosmetyczki, więc wiecie, no musiałam powiedzieć prawdę, no. A tak naprawdę to w sumie nie wiem, czy ja dobrze liczę, ale jakbym miała te lata policzyć, to nie wiem. No wiecie, człowiek w domu stosuje jakieś peelingi, jakieś maseczki, jakieś kremy, jakieś cuda i myśli, że wiecie, że to wszystko coś da, a to tak naprawdę daje tylko powierzchownie, bo nikt nie wejdzie w głąb, żaden produkt taki domowy nie wejdzie w głąb, po prostu na skórka i tyle, no.
To ludzie
Więc miałam robioną, stwierdziła, że u mnie, tak, bo ponieważ mam przebarwienia, mam bardzo rozszerzone pory, mam skórę taką w tych miejscach właśnie przesuszoną, i są i wągry, i tak naprawdę wypryski, no wiecie, ona mówi, że u mnie po prostu złuszczanie naskórka przede wszystkim, zaczynamy od złuszczania naskórka, więc miałam mikrodermabrazję diamentową. Później mi czymś tam skórę, ona mi mówiła, ale ja już nie pamiętam,
palnikiem acetylenowym wypalała.
posmarowała i miałam taki, <laughs> ty już przestań, <laughs> tak ogniem wypalała. I takim urządzeniem miałam jakby wchłanianie czegoś takiego właśnie do wewnątrz skóry, gdzieś tam głęboko. To było takie ciepłe i takie Tak robiło, takie urządzonko.
Palnik acetylenowy.
A później miałam położoną maseczkę łagodzącą, no i krem, potem taki jeszcze krem pod oczy. I pani powiedziała, że spokojnie, z czasem wyjdziemy z tą skórą, dojdziemy do ładu, do porządku, będzie dobrze. I powiedziała, że
10 tysięcy przygód.
nie, że mam skórki od ogórka. Pytała się, czy lubię ogórka. Ja mówię, że tak, że wczoraj praktycznie no strugałam. Nie powiedziałam, że zjadłam całego. Ona mówi, że fajnie, że lubię ogórki, bo mam strugać ogórki i kłaść właśnie na przebarwienia. Skórka od ogórka świeżego jest bardzo dobra. I mam sobie czasami nakładać na czoło. No i co? I tak naprawdę wyszłam taka, wiecie, tak jak mi zaczęła w ogóle masować tą twarz. No dzisiaj tam to złuszczanie nie było, że tak powiem, najbardziej przyjemną rzeczą na świecie. Na początku było bardzo fajnie, to oczyszczanie i tak dalej. Ale to nie, to tam mikrodermabrazja nie była jakaś taka tragiczna, to nie, że coś bolało czy coś, tylko tak jakby ktoś wam odkurzaczem po prostu wciągał skórę, no. Ale to nie bolało ani nic takiego. No i w ogóle było fajnie, naprawdę było fajnie, jestem zadowolona, bardzo fajna atmosfera, bardzo miła pani, taka naprawdę i wszystko zawsze tłumaczy i naprawdę no jest fajnie, no. Powiedziała, że następnym razem już będzie jeszcze bardziej miło, bo no tutaj dzisiaj było to złuszczanie, więc to nie jest za bardzo fajne.
Bo ja byłem, to nie było za miłe.
Następnym razem też będziesz. No, także jestem umówiona za... Czekajcie.
15. Czy 22.
Za 2 tygodnie dokładnie. Za dokładnie 2 tygodnie. No, także idziemy razem z Arturem, bo Artur miał iść 3 dni przede mną, ale wiecie, na kontrolę tego pani dzisiaj na niego spojrzała i mówi, że jest zadowolona, bo widzi, że są strupki, także to jest bardzo dobry znak, ale mówi, że to jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo za wcześnie, żeby w ogóle cokolwiek mówić, bo to jest jeszcze opuchnięte i w ogóle, więc nie ma przyjeżdżać specjalnie 3 dni przede mną, tylko ma się stawić razem ze mną i wtedy go pani obejrzy. Także, no, także pojedziemy razem i fajnie, że tak wyszło. No, także dokładnie za 2 tygodnie mam przyjść. Dzisiaj już nie miałam nic robić z twarzą. To, co wszystko jest, to ma tam po prostu działać. Aha, jeszcze dostałam 3 takie kremy sobie, takie próbki, takie w tubkach, nie jakieś tam w saszetkach, tylko takie trochę większe w tubkach do domu i No. Także widzimy się z panią za 2 tygodnie. Dzisiaj już nie miałam ani myć twarzy, ani niczym, nic nie robić, nic. Także no nic nie robię. Wykąpię się jutro rano. No, także wszystko na ten temat. <laughs> Dobra, a teraz lecę spać. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmiku. Pa, pa!